Jak się okazuje, takie spotkanie w terenie są chyba dosyć ważne i o co pan marszałek jest teraz mądrzejszy po tym spotkaniu?
Każde spotkanie z włodarzami naszych małych podlaskich ojczyzn jest niezwykle ważne, bo pozwala naocznie i w takim bezpośrednim kontakcie poznać ich problemy, ale także pomysły na rozwój danej gminy czy powiatu. Dzisiaj chociażby dowiedziałem się, że mają pomysły, czy pan starosta, czy burmistrzowie i wójtowie, aby w przyszłym programie regionalnym było pewne miejsce wpisane jako pomysł niekonkurencyjny do naszego programu wojewódzkiego. To będzie na pewno temat, nad którym będą prowadzone przez najbliższy półtora roku, 2 lata pracy, ale też były zgłaszane takie problemy bardzo ważne dla pojedynczych mieszkańców, jak chociażby usytuowanie przystanku, to czy autobus PKS-u się zatrzymuje. Jestem przekonany, że w takich rzeczach będzie można dosyć szybko i skutecznie pomóc. Cieszę się, że dzisiaj tu mogłem ten czas spędzić z włodarzami małych hajnowskich ojczyzn, aby powiedzieć im, co się wydarzyło przez 15 miesięcy w zarządzie województwa podlaskiego, ale także usłyszeć ich pomysły, pytania i problemy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dziękuję.
Panie marszałku, ja jeszcze pytanie mam o tą kolej w takim razie.
Dzięki.
<laughs>